Uczestnik programu Królowe Życia na antenie TTV Gabriel Seweryn nie żyje. Lokalna prokuratura podjęła śledztwo w związku ze śmiercią Gabriela Seweryna. Seweryn zmarł w głogowskim szpitalu powiatowym po nagłym zatrzymaniu krążenia. W mediach społecznościowych pojawiło się nagranie z Instagrama Seweryna, które zostało zarejestrowane po wezwaniu pomocy medycznej. Na nagraniu słychać, jak Seweryn narzekał na brak pomocy ze strony ekipy ratunkowej. Pogotowie udzieliło swojej wersji wydarzeń. Gabriel Seweryn: ja naprawdę umrę. Chcę, żeby ludzie wiedzieli, jakie mam problemy. Gabriel Seweryn zmarł w wieku 56 lat. Informację o jego śmierci potwierdziła Ewa Todorow, rzeczniczka Głogowskiego Szpitala Powiatowego. Około godziny 15:30 pacjent został przyjęty na SOR z objawami bólu w klatce piersiowej. Wykonano badania, podłączono pacjentowi płyny i podano mu leki. Po 2 godzinach, kiedy się już wydawało, że będzie lepiej, doszło do nagłego zatrzymania krążenia. Mimo podjętej reanimacji, która trwała długo, nie udało się przywrócić funkcji życiowych mężczyzny, powiedziała Todorow w rozmowie z portalem głogównaszemiasto.pl. Kilka godzin przed śmiercią Gabriel Seweryn prowadził transmisję na żywo z rynku w Głogowie na swoim Instagramie. W nagraniu, które zarejestrował jego znajomy, słychać, jak celebryta narzeka na ból w klatce piersiowej i stwierdza, że nie może liczyć na pomoc ze strony pogotowia ratunkowego. Widać na nagraniu ambulans stojący niedaleko miejsca wydarzenia. Boże, przyjechało pogotowie i cyrki odstawiają zamiast mi pomóc. Artur Węgrzynowicz uzyskał dostęp do dokumentacji sporządzonej przez Zespół Ratownictwa Medycznego, który interweniował w Głogowie. Wezwanie do pogotowia wpłynęło o godzinie 14:20. Zgłaszającym był znajomy mający bliski związek ze Sewerynem, a sytuacja dotyczyła duszności. Po przeprowadzeniu wywiadu medycznego natychmiast przydzielono ambulans.
Ambulans dotarł pod sklep futrzarski przy rynku w Głogowie około godziny 14:50. Z informacji wynika, że cała procedura od rozmowy z dyspozytorem zajęła około 15-20 minut. Na miejscu przy drzwiach ratownicy zostali słownie zaatakowani przez zgłaszającego się pacjenta. W trakcie badania, jak opisali ratownicy, zarówno pacjent, jak i zgłaszający zachowywali się agresywnie wobec zespołu medycznego i formułowali groźby. Z obawy o swoje bezpieczeństwo ratownicy przerwali badanie, wrócili do ambulansu i wezwali na miejsce patrol policji. Rzecznik pogotowia: nie odmówiliśmy pomocy. Informacje zawarte w dokumentacji potwierdził w rozmowie w TVN24 rzecznik pogotowia w Legnicy. Pomocy nie odmówiliśmy, ale z uwagi na sytuację, która miała miejsce, to zespół niestety poczuł się zagrożony. Dlatego, że zarówno sam poszkodowany pacjent, który miał ten ból w klatce piersiowej i duszności, jak osoby, które się z nim znajdowały, były bardzo agresywne w stosunku do zespołu ratownictwa medycznego. Była bezpośrednia agresja słowna, łącznie z groźbami karalnymi, więc ratownicy się wycofali, przekazał Szymon Czyżewski. Powiem wam na końcu, chociaż agresywnie się zachowywali, to przecież powinno się udzielić pomocy. Ale czy naprawdę on się agresywnie zachowywał i czy ci uczestnicy też się zachowywali, to nikt nie wie, bo nie możemy nikogo oskarżać. Może to jest tylko obrona jej. A na koniec jeszcze wam powiem, że Gabriel Seweryn od 1989 roku zajmował się modą, w którym chodziły największe gwiazdy, w tym Zenek i Danuta Martyniukowie.